Dzisiaj pokażę Wam, jak robiłam notatki, ucząc się biologii. Jestem taką osobą, która potrzebuje własnych notatek. Po prostu notując, zapamiętuję materiał, ale nie przypisuję po prostu podręcznika i powtarzając dane zagadnienie, dany temat, nie czytam po prostu własnych notatek. Można powiedzieć, że mam własny trzyetapowy system robienia notatek, no i dzięki temu systemowi przygotowałam się do około 100 egzaminów i kolokwiów z biologii. Opowiem dzisiaj również o świetnych, darmowych źródłach do nauki biologii oraz o tym, jak samodzielnie ogarnąć teorię do matury i te informacje przydadzą się zarówno maturzystom oczywiście, jak i uczniom pierwszej, drugiej i trzeciej klasy liceum. Jeśli chodzi o notatki, zawsze pisałam je ręcznie w zeszytach. No i dzisiaj pokażę to na przykładzie układu nerwowego, a mianowicie na synapsach. Teraz przed sobą mam własną prezentację, która zawiera wyłącznie zagadnienia potrzebne do matury. Natomiast prezentacja to nie tylko pojedyncze hasła, to jest tłumaczenie tematu, więc notować będę nie wszystko. Moje notatki powstają w kilku etapach. Teraz notuję dość dużo informacji, nie wykorzystuję zbyt dużo kolorów, ale uwielbiam notować jakieś procesy, dodając strzałki, na przykład. Zamiast tego dużego tekstu, kiedy potencjał czynnościowy dociera do synapsy chemicznej, depolaryzuje błonę plazmatyczną, na zakończeniu synaptycznym otwierając kanały bramkowane napięciem, ja po prostu tak schematycznie to sobie notuję, że potencjał czynnościowy, synapsa chemiczna, depolaryzacja, kanały wapniowe tak się otwierają, jony wapnia do neuronu, fuzja pęcherzyków z błoną, neuroprzekaźnik do szczeliny. No i właśnie tak powstaje taki ciąg jakichś zdarzeń, taki ciąg procesów. Można potem, powtarzając dany temat, zasłaniać sobie kolejne etapy i aktywnie powtarzać materiał. To jest dopiero pierwszy etap. Notuję dość dużo, opieram się na jakimś wiarygodnym źródle i w trakcie notowania muszę zrozumieć temat. Skupiam się na zrozumieniu, a nie na zapamiętywaniu. Jeśli przygotowujecie się do matury całkowicie samodzielnie i nie macie jakichś prezentacji, z których możecie notować, albo jeśli jeszcze nie jesteście w klasie maturalnej i uczycie się po prostu na bieżąco w szkole, bierzcie wasz podręcznik z biologii. Natomiast nie wszystko, co jest w tym podręczniku, obowiązuje Was na maturze z biologii. Więc polecam najpierw otworzyć dany temat i uważnie sobie przeczytać ze zrozumieniem, ale jeszcze nie notować. Po przeczytaniu danego tematu bierzcie wymagania maturalne i patrzcie, co dokładnie Was obowiązuje z danego tematu. Gdzie wziąć takie wymagania? No na przykład na mojej stronie można za darmo pobrać plik, gdzie te wymagania są rozpisane według tematów oraz w postaci takiej checklisty. U mnie na stronie też możecie za darmo wygenerować własny planer do matury z biologii. Możecie ustawić daty rozpoczęcia nauki, wybrać dłuższe przerwy od nauki, no i będziecie mieli rozpisane wszystkie tematy aż do matury. Możecie też uwzględnić na przykład kilka tygodni przed maturą, zostawić sobie po prostu na robienie arkuszy, no i mieć już wszystko zaplanowane. No i na przykład tutaj widzimy takie tematy jak komórka 1, 2 i 3. To po prostu jest podział <laughs> komórki na takie części, ponieważ według mnie ten temat jest bardzo ważny, więc trzeba poświęcić na niego trochę więcej czasu oraz zadań maturalnych z tego tematu z komórki jest bardzo dużo. Więc po prostu patrzymy, jakie tematy musimy zrobić w tym tygodniu, potem otwieramy wymagania egzaminacyjne i patrzymy, jakie zagadnienia są w danej części, w danym tygodniu. No i mając przed sobą wymagania maturalne, można zaczynać notować te zagadnienia na podstawie podręcznika. Na razie notujemy, żeby zrozumieć, a nie żeby zapamiętać. Jednak jeśli nadal czujecie, że nie do końca rozumiecie ten temat, musicie z tym coś zrobić. Można obejrzeć nagranie na kanale Ani od Biologii. Jest świetny i pewnie każdy go zna. Natomiast niestety nie wszystkie tematy tam są omówione. Więc bardzo polecam darmową stronę, gdzie są wytłumaczone wszystkie potrzebne zagadnienia i są świetnie wytłumaczone. To jest Khan Academy. Na przykład chcemy lepiej zrozumieć przywodzenie impulsu i synapsy, więc googlujemy synapsy Khan Academy. I mamy mega dobry artykuł o tym zagadnieniu. Można stąd sobie coś zanotować, można też zobaczyć świetne schematy. Większość schematów biorę właśnie stąd i nawet na maturze pojawił się schemat właśnie z tej strony. Tutaj są nawet nagrania w języku polskim z tłumaczeniem niektórych tematów. Nie każdy temat tutaj jest omówiony właśnie w nagraniu, ale tak czy siak kilka trudnych tematów można ogarnąć. Okej, ale co sądzę o vademecum?
Uważam, że jeśli jesteś w klasie maturalnej i samodzielnie, całkowicie samodzielnie przygotowujesz się do matury z biologii, to warto kupić vademecum, warto i polecam właśnie vademecum z Nowej Ery. Tutaj możecie upewnić się, czy Wasze notatki dotyczą wszystkich potrzebnych na maturze zagadnień, bo vademecum jest oparte wyłącznie na podstawie programowej. Polecam kupić najnowsze vademecum, wydane, można powiedzieć, stricte pod Waszą maturę. Macie również dostęp do nagrań i jakichś tam quizów w ciągu roku, więc to też jest taką zaletą. Natomiast zagadnienia opisane w nim dość skrótowo i opierać całe swoje przygotowania do matury wyłącznie na vademecum nie radziłabym. Brakuje często tutaj takich połączeń przyczynowo-skutkowych i ciężko po nim rozwiązywać zadania maturalne, szczególnie zadania typu wyjaśnij albo też uzasadnij. Natomiast jako taki dodatek, żeby upewnić się, czy na pewno znacie wszystkie potrzebne zagadnienia, jakieś tam pojęcia, to naprawdę polecam do tego vademecum. No i na tym kończy się pierwszy etap robienia notatek, czyli zrozumieliśmy temat i mamy własne notatki. Co dalej? Dalej, po kilku dniach wracam do swoich notatek i teraz będę uczyła się tego na pamięć. Czytam własne notatki i dopiero teraz dodaję kolory. Podkreślam, zakreślam, pogrubiam, wypisuję hasła jeszcze raz jakieś, czyli spędzam czas z danym zagadnieniem oraz tworzę własne głupie skojarzenia, żeby po prostu zapamiętać dany temat. Na przykład jony wapnia. Jony wapnia przypominają mi kość i żeby zapamiętać, że właśnie jony wapnia biorą w tym udział, rysuję kość. Pamiętam, że na anatomii kręgowców miałam w zeszycie kaczkę w kole ratunkowym zaznaczonym gruczołem kuprowym, żeby zapamiętać, że wydzielina tych gruczołów chroni pióra przed wilgocią i przed nasiąkaniem wodą. No a kaczka, bo ona często pływa. Właśnie takie skojarzenia zostają mi w głowie i na przykład na egzaminie łatwo przypominałam sobie te zanotowane i takie namalowane zagadnienia. Tworząc takie skojarzenia, też zastanawiacie się nad danym zagadnieniem, dlatego to jest takie skuteczne. Różne skojarzenia i mnemotechniki stworzone przez kogoś innego są mniej skuteczne. No i tak się skończył drugi etap notowania. Po drugim etapie ja nie tylko rozumiem dane zagadnienie, ale jeszcze Prawie wszystko pamiętam. Więc potem już można na spokojnie rozwiązywać zadania maturalne, pisać sprawdziany i nawet uczyć się kolejnych tematów. Natomiast bezpośrednio przed egzaminem musiałam jeszcze wszystko porządnie powtórzyć, żeby mieć pewność, że na egzaminie przypomnę sobie wszystkie procesy i nawet jakieś trudne pojęcia. Dlatego bezpośrednio przed egzaminem robiłam notatki notatek. No i tutaj już brałam kartkę A4. Czytałam notatki, próbowałam przypomnieć to sobie w głowie. Patrzyłam najpierw właśnie na skojarzenia w tych notatkach, a dopiero potem czytałam tekst, żeby powtórka była aktywna. No i kiedy widziałam trudne pojęcie albo jakąś informację, której nie pamiętałam, notowałam to hasło na kartce. To musiały być rzeczy, albo których nie pamiętam, albo które bardzo boję się zapomnieć na egzaminie. I potem powtarzałam wyłącznie z tej kartki już i jechałam z nią w tramwaju zawsze na kampus UJ-u. Tak wygląda trzeci etap moich notatek i w ogóle mojej nauki. Natomiast matura z biologii to nie jest to samo co egzamin na uniwersytecie. 2 dni przed maturą po prostu fizycznie nie dacie rady tak przerobić wszystkie obowiązujące Was zagadnienia. Więc ten trzeci etap notowania możecie robić co jakiś czas, na przykład miesiąc po przerobieniu danego tematu. Przerobiliście temat, zrobiliście tak pierwsze 2 etapy notowania, minął miesiąc, wracacie do tego i robicie notatki notatek. Można to też zrobić w postaci mapy myśli, o której rozmawialiśmy już w poprzednich nagraniach. Jeśli jakiś temat jest dla Was szczególnie trudny, co jakiś czas róbcie nową notatkę notatek. Ktoś może stwierdzić, że to zajmuje zbyt dużo czasu. Nie zgodzę się z tym. Takie trzyetapowe podejście pozwoli Wam zrozumieć dany temat i zapamiętać najważniejsze informacje, więc będziecie mogli rozwiązywać zadania maturalne. Ale oczywiście tylko jeśli Wam w ogóle pasuje robienie notatek. Jeśli widzicie, że czytając cudze notatki albo po prostu podkreślając pojęcie w podręczniku nic nie zapamiętujecie. Jak już wspominałam w poprzednim nagraniu, nie ma uniwersalnej metody do nauki biologii.
Każdy musi znaleźć najbardziej skuteczną dla siebie metodę. No a ja pokazałam, jak ja uczyłam się biologii i moja metoda na pewno działa, ale może nie dla każdego. Po prostu uważam, że lepiej jeden raz porządnie przerobić temat i co jakiś czas przypominać z niego trudne pojęcia, niż cały czas próbować iść do przodu, nie rozumiejąc, co się działo na początku. Jeśli macie jakieś pytania, proszę śmiało do mnie pisać. No a gdybyście podczas notowania zrobili jakiś śmieszny rysunek czy jakieś śmieszne skojarzenie, proszę, wyślijcie to do mnie. Natomiast jeśli podczas robienia drugiego etapu notowania nie będziecie mieli kompletnie żadnego pomysłu, jakie skojarzenie tutaj może być, jak to sobie łatwiej, nie wiem, narysować albo jakie hasło wypisać, piszcie do mnie, coś wykombinujemy. Dziękuję wszystkim za uwagę i życzę miłej oraz skutecznej nauki biologii. Widzimy się już w kolejnym nagraniu.